Hej, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale i dzisiaj będziemy testować kolekcję Makeup Revolution Emily in Paris. Czy coś w tym stylu. Dobra, ja zamówiłam sobie kalendarz adwentowy i w sumie dwie rzeczy poza tym kalendarzem. Patrząc na całą kolekcję, szczerze bardzo mało mi się rzeczy tam podobało. Była ta paletka, ale tak kolory nie do końca, więc postanowiłam, że zamówię kalendarz adwentowy, róż i kosmetyczkę. Ale jeżeli chodzi o, o tą kosmetyczkę, no to jest malutka. I taki minus, że oto to jest po prostu naklejka. To nie jest ani wszyte, ani nic w tym stylu, to jest po prostu naklejka. Więc po prostu tą kosmetyczkę odeślę, bo nie potrzebuję takiej malutkiej kosmetyczki. Koszt tego kalendarza adwentowego to było czterdzieści, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, jeżeli chodzi o moją walutę to euro, więc uważam, że to jest trochę sporo jak za taki kalendarz. Aczkolwiek mamy tutaj dwanaście produktów, które sobie dzisiaj przetestujemy i po prostu zobaczymy, zobaczymy jakie będą. Więc tak, kalendarz tak wygląda z wierzchu. W otwarciu prezentuje się w ten sposób. Ja już wszystko powyciągałam z niego. Naprawdę bardzo ładnie on wygląda. Jeżeli chodzi o zawartość, no to mamy dwie takie paletki. Pierwsza paletka jest taka bardziej e, ciepła, druga jest taka e, chłodniejsza. Dalej mamy primer do, pod makijaż i mamy, co to jest? Fixing spray, czyli taką jakby mgiełkę kończącą. Aczkolwiek y, widzę, że w tym sprayu do utrwalania makijażu było napisane, że to jest matowy. No a tu jest bardzo dużo takich y, drobinek błyszczących i zresztą na ręce nawet zostawił mi taką poświatę błyszczącą. To też ma w sobie drobinki błyszczące, więc nie wiem, jak to będzie wszystko wyglądać razem. Y, dalej mamy tusz do rzęs. Ja tuszy nie lubię do rzęs, ale okej. Mamy rzęski, które wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Cień taki pojedynczy, płynny. Sposób. Jest, no, na opakowaniu jest dużo więcej, dużo bardziej ciemny, ale to myślę, że można przeoczyć. Gąbeczka do makijażu i w sumie cztery produkty. Tu mamy dwa produkty do ust. Tutaj też są w sumie dwa produkty do ust, ale to są dwie szminki.
Pierwsza wygląda tak, jest to taka ładna czerwień i do tej czerwieni mamy konturówkę. Druga wygląda tak, jest to ładny nudziak, do tego też mamy konturówkę, więc zobaczymy, jak te dua się będą prezentować. No jeżeli chodzi o kalendarz adwentowy, to jest koniec tych wszystkich produktów. Ja sobie jeszcze dobrałam po prostu róż. Tu jest też napisane, że to jest, może być służyć jako pomadka i jako róż do policzków, ale ja to będę używała tylko i wyłącznie jako róż, więc bez zbędnego przedłużania możemy przejść do testowania. Ok, jeszcze zapomniałam jeszcze powiedzieć o cenie. Ten róż kosztował sześć euro i dziewięćdziesiąt pięć centów. Ta kosmetyczka kosztowała dziewięć euro i dziewięćdziesiąt pięć centów. Ja ją tak zwracam, więc chociaż szkoda, bo ma tu taki fajny pomponik. Ale trudno. Zaczynamy sobie od tego primera. Jest malutki. Jest to zawartość dwunastu mililitrów. Bardzo ładnie pachnie ten primer, takim moim dzieciństwem. No, były chyba takie pomadki. Na początku myślałam, że ten primer też ma drobinki, ale on akurat nie ma. Na skórze naprawdę zostawia bardzo fajne uczucie takie, takiej miękkości. Jest troszeczkę lepki, więc podkład będzie nam się dobrze trzymał w sumie na nim. Podkładem, którego dzisiaj użyję, jest to yy, Catrice. Dawno go nie używałam, więc przyszedł czas. Moim zdaniem podkład bardzo dobrze wygląda e, z tym, z tym primerem. Nie, nie zrobił, nie rozwarstwił się, nie zrobił żadnych plam. Skóra naprawdę wygląda, wygląda bardzo ładnie, nawet te e, pory tutaj delikatne. Mimo tego, że to jest podkład matowy, to i tak bardzo ładnie e, wygląda w połączeniu z tym primerem. Przejdźmy sobie do korektora. Dalej użyję sobie mojego ulubionego korektora z C A P. Idąc dalej, jako bronzera użyję tego bronzera w płynie z Sheglam. Ja mam tutaj Golden Sun. Teraz czas na ten róż i ja mam odcień Pinky Swear Pink. Mam już w sumie przypudrowaną e, całą twarz i teraz będziemy używać tego czegoś. Trochę się boję, bo to ma drobinki.
Ale pięknie pachnie. O, widać. Więc te drobinki wyglądają w ten sposób. Myślę, że i tak ładnie wyglądają, ale okej. Przechodzimy sobie dalej do wykończenia twarzy. Nałożę na to po prostu produkty suche, róż, bronzer i tak dalej. Jako bronzer użyję sobie bronzera z Hean, róż z Sephory. I to jest odcień Love Sick numer dwadzieścia dwa. I jako rozświetlacz był ostatnio używany rozświetlacz z Primarka. Naprawdę go bardzo lubię. I dzisiaj myślę, że użyję sobie tej oto paletki. To jest ta cieplejsza wersja. I w sumie tutaj nie ma żadnego takiego neutralnego cienia, więc może troszeczkę dzisiaj pomieszam sobie z tą paletą. Użyję najpierw tego tutaj cienia. Może przejdziemy ym, do tego dosyć ciemnego Tremor Pinks. I w sumie z tej drugiej palety wezmę ten najciemniejszy cień i go gdzieś tutaj też. Muszę szczerze przyznać, że na przestrzeni czasu te produkty z Makeup Revolution przeszły naprawdę bardzo e, ładną i fajną drogę. Są naprawdę bardzo ładnie wyglądające, bardzo ładnie się z nimi pracuje. Aż no jestem w szoku. Teraz przejdę sobie do użycia jakiegoś fajnego błysku. Myślę, że tylko po środku. Dobra, makijaż mam już wykończony. Naprawdę wygląda bardzo ładnie. Bardzo mi się podoba ten cień błyszczący, jest przepiękny. Miał być delikatny makijaż, a wyszło jak zwykle. Ale idziemy dalej, mam tu tusz do rzęs. Przejdę do rzęs. Rzęski naprawdę wyglądają bardzo ładnie i zaraz zobaczymy, jak się będą prezentować na oczach. Rzęsy z tej kolekcji są wręcz przepiękne, a ja mam wielki dylemat, czy użyć nude czy czerwonej. Więc może najpierw sprawdzimy, jak będzie wyglądało z czerwoną szminką. I potem zobaczymy, czy będę chciała zmienić na nude. I to jest naprawdę bardzo ładna czerwień. Aż jestem w szoku, że to może tak wyglądać. Więc tak, jeżeli chodzi o całą tą kolekcję, um, ja nie użyłam tylko w sumie trzech produktów w tej kolekcji. Cień w płynie, no i ta druga matowa szminka, no ale ta czerwona jest po prostu fenomenalna, więc um, ja w niej na razie zostaję. Podsumowując e, cały ten filmik, I wszystkie te produkty, których dzisiaj używałam. Muszę szczerze powiedzieć, że z, z zamówienia na zamówienie, gdy zamawiam y, jakieś paletki, jakieś makijażowe nowości z Makeup Revolution, jestem w szoku, jak ta firma idzie do przodu. Ja pamiętam po prostu, jak y, były te czekoladki, jak y, były kolekcje Soft X, no mam chyba nawet jedną paletę z tego. Ym, I te cienie naprawdę były prze średnie. Ale teraz naprawdę bardzo fajnie się z nimi pracuje. Już myślę, że od momentu, um, od momentu trzeciej kolaboracji um, Makeup Revolution z Sof, myślę, że naprawdę marka no, poszła do przodu. Naprawdę uwielbiam e, tą paletę i te cienie. I potem była właśnie następna kolekcja, którą ja kupiłam i to była o ta piękna kolekcja Shrekowa, którą mogliście widzieć już na moim kanale. I teraz właśnie ta, te dwie paletki, myślę, że nie wykorzystałam w stu procentach ich, ich możliwości, że jeszcze się pojawią u mnie na kanale i to niejednokrotnie. Naprawdę, jeżeli coś się pojawi nowego z Makeup Revolution, to myślę, że ja naprawdę to bardzo chętnie przetestuję, ponieważ jestem coraz bardziej w szoku, jakie marka robi postępy i to naprawdę duże. Jeżeli mogę ocenić szczerze z tego, z tego mojego całego zamówienia, z tego co, mojego całego testowania, no to wszystkie produkty są bardzo fajne. I teraz właśnie ja tak tutaj zbieram kupę, żeby ocenić i myślę, że mam tylko dwie rzeczy, których mogłabym mm, nie chcieć w tym całym kalendarzu adwentowym, bo teraz rozmawiamy o kalendarzu adwentowym, no to jest ta gąbeczka, która jest naprawdę bardzo malutka, jak i ten tusz, ponieważ no ja nie przepadam za nowo, nowymi tuszami, ja mam swój jeden ulubiony i ja go nigdy w życiu nie zostawię. Mm, moim zdaniem te dwie rzeczy wypadły naprawdę bardzo średnio i mimo tego, że nawet ten setting spray jest ym, z drobinkami, to naprawdę jest bardzo fajny. Ładnie pachnie, naprawdę pięknie pachnie i te drobinki naprawdę są bardzo ładne. Jestem w szoku, jak te drobinki są ładne. Idzie do mojej szuflady, ale naprawdę go bardzo lubię. Ten primer też jest przefajny. Naprawdę tu wszystko jest na miejscu, skóra wygląda naprawdę bardzo ładnie, nieskazitelnie i nawet, co muszę przyznać, zawsze mam problem z tym, że podkład mi bardzo wchodzi w zmarszczki tutaj. Ale tak, naprawdę te produkty są bardzo fajne. Jeżeli chodzi o szminkę, no to to są zwykła szminka, no to nie trzyma, nie będzie trzymała za długo. Ym, zostaje na wszystkim.
Dosłownie na wszystkim, ale trudno. Więc w mojej ocenie ten kalendarz adwentowy jest naprawdę bardzo warty uwagi. Podejrzewam, że niedługo będzie jakoś przeceniony, bo chyba jest dosyć świeże. Ale tak, naprawdę ta baza, ten fixer, te paletki są bardzo fajne. Chociaż nie wykorzystam ich stuprocentowej, stuprocentowego potencjału, bo zostało jeszcze dużo cieni, których po prostu nie używałam. Na przykład tych, tych pomarańczy tutaj, tych reszty błyszczących, tej drugiej no to użyłam tylko może parę, no dosłownie te dwa cienie, ten najjaśniejszy i najciemniejszy, więc myślę, że już za niedługo się może pojawić jakiś kolejny filmik z tymi paletami. No i właśnie z tymi trzema produktami, których jeszcze nie testowałam, od razu sobie je wrzucę tutaj do mojego kącika z nieprzetestowanymi. Ok, więc kalendarz adwentowy mamy oceniony, jeżeli chodzi o ocenę y, jednego produktu poza tym kalendarzem, no bo tak jak mówiłam, tą kosmetyczkę zwracam. Um, to ten róż myślę, że też jest bardzo fajny. Ja ostatnio jestem wielką fanką y, róży płynnych. Jest naprawdę bardzo przyjemny i fajny w aplikacji, chociaż bardzo go polecam aplikować nie bezpośrednio na skórę, tylko na przykład tak jak ja sobie zaaplikowałam go najpierw na rękę, no i później gąbeczką fajnie wklepałam w skórę. Tak jest, myślę, że najlepiej. Jest delikatny, ale naprawdę no myślę, że trochę widoczny. Uważam, że to jest naprawdę bardzo dobra kolekcja. Tak samo jak uważałam, że ta oto kolekcja ze Shrekiem też była bardzo dobra, chociaż przetestowałam tylko jedną paletkę z tej kolekcji, a reszta tutaj czeka do testu. Koniecznie dajcie znać, co myślicie na temat tej kolekcji. Ja naprawdę szczerze polecam ten kalendarz adwentowy. Myślę, że jest chyba jednym z najbardziej trafnych kalendarzy, których miałam przyjemność już testować przez te wszystkie lata. Myślę, że to by było wszystko na, w tym filmiku. Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego. Pa!